Poranna rozmowa Radia Opole.
Dzień dobry, mówi Aneta Skomorowska-Kobza. Witam także mojego gościa, pani Katarzyna Wybraniec z Filharmonii Opolskiej.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzisiaj, czyli w niedzielę, mamy kolejne spotkanie Power of Melody. To jest spotkanie dla najmłodszych z muzyką. Radio Opole patronuje temu wydarzeniu, bo muzyka niezwykle rozwija maluchy, prawda?
Oczywiście. Spotkania muzyczne tak naprawdę maluchy z rodzicami, maluchy z dziadkami. To tak naprawdę cudowny początek dzisiejszego dnia. Spotykamy się raz w miesiącu i nie ukrywam, że z wielką radością patrzę, jak stali bywalcy, takie pineski, takie malutkie dzieciaczki do nas przybiegają. Dzień dobry, dzień dobry, to dzisiaj, to dzisiaj i od początku już zaczynają tańczyć, już zaczynają się ruszać. Na pewno jest to też cudowny moment, żeby rodzice bądź opiekunowie, tak jak mówię, dziadkowie, mogli na chwilę włączyć się w ten magiczny świat. Te spotkania to tak naprawdę power of melody, czyli ta moc, siła muzyki, która myślę, że na każdym etapie jest nam bardzo potrzebna w różnym zakresie. Podczas naszych dzisiejszych spotkań możemy się pobawić, możemy się razem poznać, być ze sobą, współbrzmieć i współtworzyć, ponieważ na tych zajęciach nie tylko słuchamy, ale przede wszystkim tworzymy muzykę.
Te zajęcia są organizowane już od dawna, były troszeczkę wstrzymane przez pandemię, tak jak wszystkie inne zajęcia i spotkania, więc dlatego dla tych, którzy jeszcze nie brali udziału w tych zajęciach Power of Melody, proszę wyjaśnić, jak one wyglądają, jak małe dzieci możemy już przyprowadzić i czy to nie będzie zbyt trudne dla dzieci obcowanie z muzyką.
Zajęcia są prowadzone w dwóch grupach. Pierwsza grupa to maluchy od urodzenia do drugiego roku życia i troszkę starsze to już zapraszamy na tą grupę drugą, późniejszą. Spotykamy się zarówno podczas słuchania muzyki, tak jak powiedziałam, współtworzenia, bycia odtwórcą i tworzenia jednego wielkiego dzieła muzycznego. Nie tylko widzimy instrumenty, ale je dotykamy, możemy na nich grać. To także gry i zabawy muzyczne, gdzie czujemy rytm i stymulujemy tak naprawdę całościowy rozwój naszych najmniejszych, najmłodszych melomanów. Następnie przenosimy się zupełnie w inną przestrzeń, przestrzeń zorganizowaną, gdzie razem z dziećmi tworzymy instrumenty, które nam towarzyszyły, które wciąż na nowo powstają.
Czyli takie troszeczkę zajęcia plastyczne, manualne bym tak to nazwała.
Muzyczno-plastyczne.
Można sobie zrobić.
Muzyczno-plastyczne. Plastyki tam też troszeczkę jest, ponieważ w momencie, kiedy my zaczynamy śpiewać, zaczynamy ruszać się całym ciałem. Żeby później to skoordynować, żeby popracować, co z tymi rękami możemy zrobić, jakie dźwięki wydawać, również za pomocą tych małych rączek. Te zajęcia manualne, takie kreatywne. Staram się unikać słowa plastyczne, dlatego że to jest taka baza, całościowa baza tego, co się dzieje na tych zajęciach. I tak naprawdę powstają dzieła sztuki. Każdy instrument, który powstaje i wychodzą te dzieci i grają, i stukają, i grają, i grają, i grają. I jeszcze mówią przy tym, więc to są te pierwsze melodie, takie najpiękniejsze melodie naszych milusińskich. Więc trudno mi powiedzieć, że jest to plastyka, natomiast jest to na pewno obcowanie ze sztuką, rozwój w zakresie sztuki, patrzenie takie całościowe, że muzyka łączy się z każdą dziedziną, a na pewno z wykonawstwem stworzenia dzieła w 100%.
Ta młodsza grupa Power of Melody to są dzieci, tak jak pani powiedziała, od urodzenia, od noworodków do drugiego roku życia. No i teraz potrafię sobie wyobrazić, że niektórzy rodzice zastanawiają się, ale jak to moje półroczne dziecko na zajęcia muzyczne? Przecież po pierwsze nic nie zrozumie, po drugie może się rozpłacze, <laughs> albo będzie trzeba pieluszkę przebrać. No czy to jest odpowiedni wiek, żeby dzieci na zajęcia muzyczne prowadzić?
Jak najbardziej. Są z nami dzieciaczki, które ja znam jeszcze z tego życia z mamą, bezpośrednio z mamą. One już wtedy z rodzeństwem uczestniczyły w tych zajęciach, a zatem już słyszały te nasze dźwięki. Przybywając do nas takie maluszki miesięczne, dwumiesięczne, półroczne, wbrew pozorom należy pamiętać, że wtedy się przez ten pierwszy okres tworzy się słuch fonematyczny i w tym momencie dzieci, słuchając muzykę, nie tylko ta percepcja słuchowa się rozwija, ale ogromna ciekawość i dźwięki, które słyszały jeszcze z mamusią, nagle słyszą je na zewnątrz. O dziwo, nie bójmy się, że się rozpłaczą.
One są niezwykle spokojne, bo <laughs> ja byłam na takich zajęciach i właśnie nie ma problemu z tym, że dziecko jest niegrzeczne.
Zastanówmy się nad tym, czy one nie zasną. Nie, absolutnie.
Nawet te najmniejsze są naprawdę zainteresowane.
Absolutnie. Dzieje się bardzo dużo. Te dźwięki są w taki sposób podane, w taki sposób przedstawione, że to jest jedna wielka zabawa. Nie, nie jest za późno. Nigdy nie jest za wcześnie i za późno na muzykę. Warto z nią się spotkać podczas na przykład takich właśnie spotkań z Power of Melody i odkryć w sobie ten element dziecięcy. Ja chciałam powiedzieć też, żeby zachęcić Państwa do udziału w naszych zajęciach, iż Tak naprawdę ja bym się tutaj zastanowiła, czy my towarzyszymy dzieciom, czy dzieci towarzyszą nam, <laughs> ponieważ chciałam taką anegdotę powiedzieć, iż na jednych ze spotkań zobaczyłam, że przyszła cała rodzina. Dzieci z mamą zostały w miejscu, gdzie się te zajęcia muzyczne odbywały. W całej filharmonii rozbrzmiewa muzyka i śpiew, śmiech dzieci. I patrzę, a przy stolikach tej przestrzeni ze sztuką siedzi jakiś pan. Więc podchodzę i pytam, ja pana bardzo przepraszam, na razie trwają zajęcia na górze, później tutaj przyjdziemy, będziemy robić te instrumenty, które nam towarzyszą podczas zajęć.
Mhm.
Na co pan podniósł głowę i z takim czarującym uśmiechem powiedział, ale ja też jestem dzieckiem, ja tutaj mam chwilę dla siebie. <laughs> Więc to było takie naprawdę bardzo urocze, bo możemy odkryć sobie dziecko, odkryć tą ciekawość i niejednokrotnie zdarza się tak, że rodzice po raz pierwszy trzymają instrumenty w dłoniach. Po raz pierwszy mogą naprawdę wziąć i z siłą płuc, siłą rąk uderzyć, zabrzmieć, wybrzmieć.
Wracając jeszcze do dzieci, bo to zajęcia jednak głównie dla nich, no to jeszcze też mam pytanie w imieniu rodziców dwulatków czy półtorarocznych dzieci.
Oczywiście.
Też może się pojawić taka wątpliwość, że przecież to moje dziecko nie będzie słuchało, tak? Będzie rozbiegane, będzie się kręciło, ale to i tak zostanie. To, że dwulatek nie siedzi w skupieniu, nie słucha, nie znaczy, że nie słyszy tego wszystkiego, co się dzieje na zajęciach, prawda?
Pamiętajmy, że dzieci dwuletnie chłoną całym ciałem i mają bardzo podzielną uwagę. Natomiast ta młodsza grupa do 2 lat to jest żywioł muzyki. One pomimo tego, że biegają, one cały czas słuchają, cały czas się ruszają w rytm muzyki, one się uśmiechają w rytm muzyki. I powiem że także zawsze mam takie wrażenie, że to jest ten najwspanialszy moment, żeby zacząć wielką przygodę z muzyką.
I nie musimy się obawiać, że dziecko będzie niegrzeczne, że nie będzie słuchało, że będzie chciało coś zjeść na przykład, bo to <laughs> wszystko dozwolone na zajęciach.
Absolutnie. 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 W Filharmonii Opolskiej mamy przestrzeń do tego, żeby gdyby tak się zdarzyło, bo to się zdarza, że trzeba przebrać naszego milusińskiego. Mamy pokój dla rodzin, pokój dla dzieci, gdzie jest ta przestrzeń, żeby też zadbać o dziecko, przebrać, nakarmić. Naprawdę nie ma obawy. Zapraszamy wszystkich, proszę się nie obawiać, zajmiemy się państwem.
To są takie zajęcia, kiedy dziecko czynnie uczestniczy w muzyce, że tak powiem ogólnie, ale są też organizowane koncerty dla dzieci, koncerty w filharmonii. To brzmi bardzo poważnie.
Tak, to jest bardzo poważna sprawa. My traktujemy edukację dzieci i młodzieży bardzo poważnie, właściwie od 70 lat. Towarzyszą nam niedzielny Towarzyszą nam koncerty rodzinne, które również odbywają się w niedzielne poranki, ale to na wielkiej sali, orkiestra, przestrzeń, opowieść i magia instrumentów orkiestrowych. Natomiast organizujemy w trakcie sezonu od poniedziałku do piątku zarówno lekcje muzyczne, jak i audycje muzyczne dla dzieci, na które bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy. Taka najbliższe spotkania to koniec maja, początek czerwca, kiedy oczywiście w tym najważniejszym dniu dla wszystkich dzieci, czyli w dniu ich święta, zapraszamy na koncerty dedykowane dzieciom. Są to koncerty kameralne, odbywające się na sali kameralnej. Zapraszam wszystkie grupy zorganizowane, przedszkolaków, klasy 1-3, do tego, żeby z nami spędzić ten dzień. Jeżeli Państwo jeszcze nie mają propozycji dla swoich pociech, my ją posiadamy.
Dziękuję bardzo za wizytę w Radiu Opole.
Dziękuję pięknie, pozdrawiam.
Katarzyna Wybraniec z Filharmonii Opolskiej była Państwa moim gościem.
Zapraszamy, do zobaczenia.
Radio Opole.